Abyście nie brali tego odcinku na poważnie, bo on ma wam poprawić humor. Zapraszam do, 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 do oglądania. Witam. Dzisiaj porozmawiamy o koronawirusie. Pocho- Teraz na mapie pokażę, skąd pochodzi. Pochodzi on z Chin, a dokładnie z Wuhan. Jak się przed tym obronić? Myjcie ręce. Pozostańcie w domu z rodziną i bliskimi. Nie wychodźcie bez potrzeby. Unikajcie kontaktu z innymi. Noście maseczkę i rękawiczki. Bądźcie fist, czyli bądźcie aktywni. Jedzcie zdrowo. Jeśli zabraknie pożywienia, zjadajcie innych osobników. Oczywiście tych, którzy nie mają szans na, do przeżycia. Jeśli macie u kogoś podejrzenie koronawirusa, macie dwa wyjścia: albo go zabić, albo wezwać pogotowie. Ale nie na normalne pogotowie, tylko na specjalne. Wydział antywirusowy. Na tym kończymy nasze wiadomości. Myśli, myślę, myślę, że miło spędzicie ten czas i że epidemia szybko ucieknie. Przypomnienie, koronawirus bardzo lubi podróżować i szybko, w szybkim tempie się rozmnaża. To widzimy się za pięć lat. Nie no, żartuję, X D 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 D. Myślę, że odcinek się spodobał i trochę Wam poprawił humor. Nie pytajcie, skąd wziąłem ten odcinek, ale możecie napisać w komentarzu. Tak jak mówiłam, nie bierzcie tego dosłownie. Życzę miłej kwarantanny.